Witamy na stoisku firmy ToolMEX Truck. Dzisiaj prezentujemy Wam koparkę-ładowarkę CASE sześć dziewięć pięć S V. Dziś jesteśmy na targach wodno-kanalizacyjnych, a to urządzenie cieszy się dużą popularnością ze względu na uniwersalne zastosowanie. Dziś prezentujemy również mini koparkę gąsienicową CASE C X dwadzieścia dwa D. Mała, zwrotna i poradzi sobie w każdych warunkach. Posiadamy naprawdę szeroką ofertę produktów, dlatego jeśli masz magazyn, mamy również dla Ciebie wózki widłowe. To tylko niewielka część naszej oferty. W naszej siedzibie w Szydłowcu mamy dużo maszyn dostępnych od ręki. Specjalizujemy się również w customizingu, czyli dopasowujemy maszyny do potrzeb klienta, tak aby pracowały w każdych warunkach. Oferujemy nie tylko sprzedaż, ale też pełne wsparcie serwisowe, części zamienne oraz pomoc naszego wykwalifikowanego personelu. Zapraszamy do współpracy i odwiedzenia nas w Szydłowcu. Przekonacie się, że ToolMEX Truck znajdziecie partnera, na którym możecie polegać. Do zobaczenia!